Cześć, witajcie, tutaj Michel i to jest poradnik, jak zrobić tło w Gimpie. Ok. Pierwsza rzecz to musimy włączyć naszego Gimpa. Jak już włączyliśmy, wchodzimy, ściągamy po prostu plik szablon na YouTube. Na YouTube. I robię nową warstwę. Ok. Nową warstwę przerzucamy na dół. Teraz wchodzimy w gradient, gradient e, i kształt będzie promienisty. Ok, więc teraz sobie kolory wybieramy. Na przykład jasny czerwony
Let me turn the radio on and set the mood.
i na przykład taki. Ok, to tak mniej więcej ze środka. Musimy tak dać. Albo nie, czekajcie, jeszcze bardziej może tak. O. I no, i ładnie. Tak, i teraz tu musimy po prostu wejść w nasze tekstury i na przykład weźmy sobie mm, no to. Ok, to musimy rozciągnąć, więc skalowanie. Rozszerzymy to wszystko. Ok, przeskaluj. Teraz wchodzimy w tryb zwykły na pokrywanie. O, i ładnie to wygląda. Tak, to teraz możemy sobie wybrać no, postacie z Minecrafta. To ja sobie wezmę, tutaj mam też. To weźmy na, weźmy na przykład tego. Ok, skalowanie. Rozszerzymy go troszkę, żeby był większy. Przeskaluj. Ok.
Tak to będzie wyglądać. I teraz, no weźmy sobie tak, żeby to jeszcze ładniej tak wyglądało. Ok. Obróćmy. Obróć. To czekajcie tylko, ja, ja pokażę wam, jak to zrobiłem tutaj tak. Ok, już to zrobiłem. Po prostu zrobiłem cięcie, żeby was nie zanudzać tym. No, to teraz wejdźmy jeszcze w inne tekstury. I weźmy sobie mm, subscribe. Ok, o. Tu. Ok, tak. No i naszą, naszą postać to jeszcze możemy tak przez obrócić. Tylko ja ją przeskaluję. Ok. Nie tak. No tak. Albo nie, bo to nie widać. <clears throat> Ok. No, trochę krzywo, więc damy skalowanie. No, ok. Fajnie. Weźmy sobie na przykład, nie wiem, no, mm, mieczyk z Minecrafta. Ok, mieczyk jest. Teraz robimy tak, przeskaluj. Ok, i obracamy, żeby to wyglądało, jakby on, on go trzymał. Ok. No i fajnie to wygląda. No i też nie można tak, tak dać trochę za dużo tych tekstur, no bo będzie za dużo. I plik wam nie wyjdzie, nie wejdzie na konto YouTube. Ok, no i zacznijmy od napisu. Czyli ja sobie wezmę taką, co mi się podobała. To jak ona się nazywała? Czekajcie, znajdę ją. O, mam. I napis będzie... Czekajcie, tutaj są kolory. Okej, taki. A, i jeszcze powiększymy.
Weźmy na przykład, na przykład mój nick z YouTube'a. Ok, teraz przeskaluj. Ok. Ok. Aj, nie tak. Obróć. Przeskaluj. Ok, i jeszcze trochę obróć. No i teraz sobie przesuń. Żeby było widać ten napis. Okej, ładnie to wygląda. No i jeszcze... No i to wszystko chyba. Teraz wchodzimy. Ok, sorki za cięcie. Ale no nie mogłem na chwilę gadać, to wchodzimy. Zapisz jako. Nie, na przykład tło na kanał. I pamiętajcie, musi być kropka J P E G. Nie może być w innym formacie, tylko w takim. Ok, zapisz. Aha, spoko. Fail. No okej, to muszę dać wyeksmituj. Więc tło na kanał kropka J P E G. Wyeksportuj. No, jakoś taka. No dobra, jest chyba jakaś. No i teraz możemy to wyłączyć, zamknij bez zapisywania. No i mamy nasze tło. No i tak ono wygląda. Więc to by było na chwilę. Na, na tyle. Cześć.